Szczęść Boże, witajcie w kolejnym tygodniu, w którym chciałbym Was zaprosić do tego, żeby prowadziła nas przez wszystkie siedem dni Ewangelia z niedzieli. Z tej drugiej niedzieli Wielkiego Postu ta Ewangelia także od świętego Łukasza, z jego wersji Ewangelii, którą dostajemy nie tylko na tę niedzielę, ale też na cały tydzień. Tak jak to zaproponowałem na początku Wielkiego Postu, z małą zmianą, rzeczywiście chciałbym, żeby to były mikrokazania, czyli żeby były krótsze. W tym tygodniu może będzie jakoś to bardziej, jeśli mogę tak powiedzieć, strawne, na pewno bardziej dynamiczne. Też troszkę inaczej podzieliłem te zamyślenia, trochę in, pod innym kątem niż w zeszłym tygodniu, więc myślę, że nie będzie nudno, będzie troszkę inaczej. Pierwsze dwa dni, dzisiaj i jutro, chciałbym, żebyśmy popatrzyli od takiej strony, co Pan Jezus robi dla siebie i dla apostołów. Zwłaszcza, że to, co mamy w wersji według świętego Łukasza, jest tylko i wyłącznie zapisane u niego. Takie jedno małe zaznaczenie, że Jezus w osiem dni po naukach wziął ze sobą Piotra, Jana, Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. I gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. I tylko święty Łukasz w swojej wersji Ewangelii zapisuje właśnie tę uwagę, że gdy Jezus się modlił, wtedy nastąpiło to przemienienie na górze. Wiem, że to dziwnie brzmi, że Pan Jezus robi to dla siebie, ale być może słuchając zeszłego, zeszłotygodniowych rozważań też mogliśmy mieć takie wrażenie, że Pan Jezus wychodzi i te czterdzieści dni, to zbliżanie się, to pogłębianie swojej relacji robi dla siebie. Tak jakby przeżywał coś Jemu potrzebne, a jednocześnie skoro jest naszym mistrzem i nauczycielem i to wszystko, co czyni, robi, naucza, przekazuje, jest również dla nas, ponieważ wchodzi w nasze człowieczeństwo, żeby sprawić, aby ono było bardziej piękne, bardziej dobre, bardziej prawdziwe, jak lubię to powtarzać, no to możemy odnieść to do siebie. I teraz Jezus przed ważną rzeczą albo pośrodku ważnej rzeczy, bo gdy przypatrzymy sobie, gdzie znajduje się ten ósmy rozdział, to on się znajduje w całym centrum dynamiki ewangelicznej. I przy misji apostołów, i przy nauczaniu, i przy cudach Jezus robi taki jakby przerywnik, takie duchowe spa, jak to czasami my księża mówimy na kazaniach, robi takie dla siebie takie zbliżenie do Pana Boga. Bardzo często, i zresztą proponuję to też apostołom, wtedy kiedy oni nie mają siły, bardzo często odchodzi od tłumów, odchodzi od tej dynamiki, od tej pracy, po to, żeby zbliżyć się do Pana Boga. I myślę, że to jest pierwsza podpowiedź dla nas, Taka, która w jakiś sposób uzasadnia nie tylko modlitwę, ale wszystkie pozostałe praktyki religijne, które wydawałoby się są egoistyczne, nie mówiąc już o życiu klauzurowym, które wydawałoby się są egoistyczne, bo nie są pełne dynamiki, ewangelizacji, poświęcenia się, jałmużny, wolontariatu i tak dalej, i tak dalej, całej tej takiej humanistycznej filantropii. Jezus robi to z bardzo dużym rozmysłem i bardzo mocno akcentując ten wymiar motywacyjny, że żeby móc się zaangażować w tamto, najpierw potrzeba jest swojego zbliżenia do Pana Boga, żeby to nie było puste, żeby to nie było tylko rzemiosło. Dla apostołów, którzy przed chwilą mieli swoją pierwszą prapremierową misję ewangelizacyjną, jest to niezwykle ważne. To jest druga rzecz. A trzecia rzecz, skoro Jezus modli się tuż przed przemienieniem, to zobaczcie, jak niesamowitą rzecz nam pokazuje. Jezus pokazuje, że skoro my jesteśmy na obraz i podobieństwo Pana Boga stworzeni, to właśnie modlitwa jest takim czasem, w którym ja się, nie chcę powiedzieć przemieniam w Boga, bo nie, nie o to chodzi i to jest błędne myślenie, tylko ja w mo- czasie modlitwy ja robię wszystko, żeby bardziej tego Pana Boga przypominać. Albo, jeśli ktoś woli inaczej, ja kiedy się modlę, to przypominam siebie takiego, jakim Pan Bóg chciał mieć mnie w raju. I to jest dla siebie. Modlitwa, która jest mi potrzebna po to, żebym ja był człowiekiem takim, jakim chce mnie Pan Bóg od samego początku. Żebym ja w czasie modlitwy zaczął przypominać siebie z raju, takiego, jakim chciałem, żeby był. I dopiero wtedy, kiedy ja to moje człowieczeństwo wezmę i wyniosę, podniosę na taki poziom boski, to w tym momencie ja będę mógł przy tym Panu Bogu być. To wtedy ja będę mógł te, z tym Panem Bogiem przebywać i tym Panem Bogiem się karmić. I dzięki temu ja będę mógł też mieć w sobie odwagę do tego, żeby przed tym Panem Bogiem nie uciekać. Nawet po grzechu. A wiemy, że Adamowi, Ewie, nam wszystkim zdarza się od Pana Boga uciekać. I to ostatnia, czwarta rzecz, którą warto z tego fragmentu wyciągnąć, z tego, co robi Jezus, że najpierw się modli, zanim będzie całe to przemienienie. Dobrego dnia, trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia w kolejnym dniu z Ewangelią z niedzieli.